Mystery of history.
Great, time for more humiliation.
Mortis, bringer of doom!
Halo, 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 siema widzowie. Yy, w sumie stwierdziłem, że i tak nagram z głosem. Więc czemu nie? Taka fajna ikonka wpadła. Zostawcie łapkę w górę, możecie subskrypcję, nie zmuszam. Otwieramy te prezenty, no. Teraz bardzo rzadko akurat, ale no raz wam pokażę, co niedawno trafiłem z legendarnego prezentu. Ja wam to chyba nagrałem. Ale może to będzie mityczny. Proszę, mityczny to już jest dobre. Jest! Super! I mityczny to już jest bardzo duża szansa na skina. A jak będzie legendarny, to w ogóle.
Może Ola? Nie no, ja drugi raz trafiłem z mitycznego gadżeta, mam takie szczęście do tych star dropów. A tu są w ogóle dwa do odebrania. To te spraye dwa sobie odbierzemy i hiper star dropik. No, najlepiej to do Eve chyba, jakby mi dropło, nie? Barleya, no dobra. Niech będzie. Ale mogło być o wiele lepiej. Uuu! Co? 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 O!
Legendary!
<laughs> Ej, widzowie, to jest mocne. To jest mocne. Ja to mamy star drop, nie? Nie. Star Power. O kurczę, no daliby coś mu w końcu. Pizza Planet w ogóle się to pojawiło. Dobra, to coś dali, nie? Czekaj, to ja dropłem te, y, hiper... Jest, najpierw mam chyba Bulla. Ale w sumie ten Star Power też git, no. Dobra, ten jest okej. Jeszcze trafiłem do Barleya. Więc też spoko. I do Kenjiego. Drugi gadżet to też takie średnie raczej.
Loyalty and duty.
Sobie odbierzemy to już jest Singera. A, i dzisiaj jeszcze... Nieś prezent! Fajnie. I dzisiaj jeszcze sobie zrobimy opening y, tego tutaj. Te drzewka. Bo to naprawdę będzie spoko. Też. Więc ja mam jeszcze z wczoraj nagrane legendarne stardropy. Trzy.
Here comes an extra scoop of berry sugar.
Za darmo jak były. I je też sobie odbierzemy. No dobra, tutaj prezent. No, niestety rzadki. Oj, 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 dwa rzadkie. Dobra. Dobra. Mityk. Mityk, proszę. Nie. No tutaj te prezenty. O, znowu ta ikonka. Tu prezenty słabo poszły. To odbierzmy najpierw to. No i tutaj w sumie nie wiem, obojętnie mi co trafię, ale zobaczymy. Do M, no. Ja na nim mam chyba piąty level, z tego co kojarzę. Oj, stop.
Rare.
No tamten, że był legendarny, to mocno. Gdzie ja mam Emz? Yy, Emz jest epicka teraz, nie? Tak. O, właśnie, piąty level na nim mam. Dobra, to jeszcze szybko tu przejdziemy na inne konto, no i dzisiaj tak pewnie ten odcinek wleci, jak to nagrywam. Albo jutro. Dobra, to tu najpierw może otwórzmy właśnie hiper. Gadżety, no może być. Tutaj te dwa spraye, w sensie... A, to... Dobra,
Super rare.
A tutaj mam Franka. O! No. Czekaj, gdzie ja mam Franka? Bo ja tu Franka ulepszałem. Do Franka mi brakuje jeszcze. Mogłem Franka hiper trafić. Tu nawet mam Baza Astrala jeszcze nie klikniętego, Edgara, Mortisa. Kogoś jeszcze? Nie. Dobra. I prezenty, prezenty. Bum, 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 bum. B. Bum, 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 bum. No weź. Bum, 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 bum. No, aha. To trzy takie same, no tak średnio. Jakaś oferta, żebym mógł kupić te prezenty, nie wiem. No dobra, to jeszcze wam pokażę, co trafiłem z tego yy,
Geology rocks!
legendarnego prezentu, jak nie nagrywałem, chociaż nie, to mam też nagrane akurat. Ten legendarny prezent. Yy, tylko tą postać muszę znaleźć. Tu tego skinka trafiłem, więc naprawdę fajny, nie? Jakby ja się akurat mega cieszę. Czekaj, przeliczę sobie, cztery tysiące dwieście bym wydał około. cztery tysiące sześćset golda by było, żeby to hiper mieć. No dobra, to najwyżej sobie później ulepszę. Oj. No. Więc y, za chwilę pojawią się prezenty, które są tu, za darmo. No ja mam dwadzieścia dropów, nie wiem, ile to będzie, ale możliwe, że gdzieś tyle, ile jest na obrazku, to by było spoko. Więc to, dziękuję za oglądanie i widzimy się za chwilę z powrotem.
Doll maker, soul taker.
Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku mega drzewo. Zostałem z kolegami na klubie, z klubu, że nie ma prezentów i nagle teraz widzę, że jest dwadzieścia dziewięć prezentów, okej. No nie jest to jakoś bardzo dużo, ale nie jest to mało, więc pierwszy oczywiście rzadki, sześćdziesiąt trzy blingu to nawet dużo jest. Drugi bardzo rzadki już jest, dobra, w sensie jeszcze dwieście pięćdziesiąt i to jest mega dużo blinków. W sumie to mogę nafarmić. Bardzo rzadki. Mam nadzieję, że tak z dwie legendy, chociaż jedna, nie?
Moneci. Case'a ja mam chyba jakiegoś rzadkiego jest, jak widzę. Monety. O, co?
one hundred percent certified pirate.
Co? Okej, co? Ja miałem rzadki prezent, nie? Co? <laughs> Co? Aha. Otwieram te rzadkie prezenty widzę. O, co jest grane? Mityk, let's go. Będzie legenda, patrz. To. A nie. Punkty mocy. I ale co jest rzadki? Czy ja z rzadkiego prezentu dropnąłem? Co jest? To było chore. Ale to, z tego shortsa muszę nagrać. To było... To było bardzo dziwne. No drugi stary! Ej, nie, no to nie milion skinów. Nie no, ja i tak będę wpadać tego plana. Ale ej, co jest grane? Czy z rzadkiego prezentu mi... To dziwnie w ogóle wyglądało, bo się tego nie spodziewałem w ogóle. dwieście kredytów z bardzo rzadkiego. dwieście pięćdziesiąt dwa. Ej, ale że z rzadkiego. Wow, trzydzieści kredytów. Dajcie legendę jeszcze. Albo mityka chociaż. O, czekaj. Dziękuję. Legenda, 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 legenda. Nie. O, też fajny skin. Jezus, przecież te star dropy są piękne. W sensie star dropy te prezenty. Już to jest po prostu cudne. O, o. No nie, no drugi z rzędu, jest. Legenda. Tik bałwan. Jezu, ej, dobra, to jest O P, to jest O P. Mega fajne. Rzadki. I ale dalej jestem pod wrażeniem, jak najle- na razie najlepszego skina to trafiłem tego Daryla z rzadkiego prezentu. To było tak dziwne. sto kredytów jeszcze tu. Dajcie jeszcze raz rzadkiego prezentu. A teraz te rzadkie to tak skipuję i tak, bo są spoko. O. Kurczę. Spray. Dobra, i trzy prezenty zostały. Uwaga. No nie, dwa. Bardzo rzadki. Epicki, proszę. Legendarny na koniec. Nie. O! P S Jessie. Kolejny skin do kolekcji. Teraz legendarny, proszę. Nie. Ale dobra, pato. Trafiłem. Ty. Nie ma tego babeczkowego Daryla.
Pa, już ktoś dołączył.
Check out my guns! <laughs>
Ej, ja muszę zobaczyć, czy ja tego Daryla mam. Weź! Dostałem go! Ja go trafiłem, tak?
Shiver me limber timbers!
Jest! Ej, ale... Dobra, ja jestem ten, teraz mega podjarany, nie? Tak. Czekaj, co ja trafiłem? Trafiłem skina do Jessie.
Where will I put my friend?
No nie będę nim grał, bo mam lepszego, ale spoko.
Huh, don't mess with Jess!
Trafiłem... Co ja jeszcze miałem? Do Spike'a, do Tika i do Daryla te dwa skiny chyba. Do Spike'a trafiłem tego, no raczej... On jest spoko, ale tego. Yy, do Tika, no Tilted na pewno on jest lepszy niż tamten. Yy, taki krab. I do Daryla dwa skiny, ale do Daryla to to było chore, naprawdę.
Shiver me limber timbers!
Trafiłem tego skina z epickiego. On jest rzadki ten skin, nie? Ten skin jest rzadki, tak. A ten, który jest epicki, <laughs> wyleciał z rzadkiego prezentu. To było chore. To było naprawdę chore. Pytanie tylko, czy ja na drugim koncie, bo nawet nie grałem tam. W ogóle ty jestem jeszcze w klubie?
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Nie, nawet nie jestem jeszcze w klubie. No dobra, sobie się nie dziwię. Więc no, ale... Yo. I dobra, te prezenty były fajne. Nie udało się trafić żadnego legendarnego niestety. Ale samo to, że takiego babę... Co się stało? Babeczkowego Daryla, który z epickim skinem trafiłem z rzadkiego prezentu.
Yo ho ho!
Jest. Dobra, w sumie, no po prostu dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku, ale to było...